Hejka wszystkim! Dzisiaj mamy tutorial, jak zrobić gniotka, albo jak ktoś woli squishy. Na początku potrzebujecie ołówka i jakiegoś czarnego mazaka. No dobrze, zacznijmy od pierwszej rzeczy. Złóżcie kartkę na pół. Narysujcie co chcecie. Ja akurat jadłam laskę cukrową, więc narysuję laskę. Jak macie coś takiego, musicie zrobić tak. Jak widzicie, że jest za małe, to macie gumkę i możecie trochę przedłużyć wasz obrazek. No dobrze, na razie to jest na tyle. Teraz muszę zobaczyć, jakie są tutaj w środku rzeczy. I rysujemy na przykład takie linie, żeby potem je pokolorować. Mm. Okej. I rysuję coś takiego. Oczywiście nie musicie zrobić czegoś takiego jak ja, czyli laskę, ale ja akurat rysuję laskę, więc co chcecie. Teraz macie czas na narysowanie tego, więc się nie przejmujcie. No dobrze, ja jeszcze chwilkę poczekam, aż dokończycie rysować to, co rysujecie ołówkiem. A teraz wam powiem, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zalajkujcie film i, dos- i oczywiście zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zalajkujcie film i czas na narysowanie już waszej rzeczy się skończył. Teraz możecie wziąć czarny marker i odrysować to czarnym markerem, mazakiem, czymś grubym.
Nie musi być równo, bo potem będziemy zmywać mm, ołówek. Sorry za odgłosy w tle. No dobrze. Możecie też dorysować, jak na przykład robicie laskę cukrową, to możecie dorysować mm, więcej linii. linii. Ok. Jak narysowaliście wszystkie mm, rzeczy na czarno, bierzcie gumkę i ścierajcie ołówek. Wystarczy przejechać gumką po całej lasce. Um, y, sorry. Um. Ok, następnie wystarczy pokolorować. I dalej się nie martwcie, bo teraz macie czas na kolorowanie jak coś, bo ja ustawiam statyw. Nie patrzcie tylko. Kolorujcie. Hmm. Ym, nie wiem, czym to przytrzymać, bo ręką nie będę trzymać, ale jak widzicie, teraz jest dobrze. No dobra. Ja koloruję kolorami tej oto laski. I już zjadłam prawie. No dobra. Teraz musimy pokolorować. Wy już pewnie zaczęliście, a ja nie. Bo ja się męczyłam ze statywem, ale kolorujcie. Jak czekaliście na mnie, to bardzo miłe z waszej strony. A teraz nie wystarczy, że pokoloruję to te linie.
Czy tak sama z sobą gadasz trochę?
Okej. Okay. I teraz potrzebujemy taśmy, żeby skleić trochę nasz obrazek, a po to, żeby mm, nie rwał się i nie popsuł się aż tak szybko.
Jak będziecie ściskać. Wy możecie sklejać, a ja będę do Was mówić. Przed chwilą właśnie <laughs> przyszedł do mnie tata i jak coś to sorry, ale mam nadzieję, że nie było słychać jego odgłosu. Chociaż wątpię w to. Okej. Na razie z drugiej strony potrzebujecie. I są dwie opcje. Pierwsza jest taka, że robicie taki trójkącik, a druga jest taka cięższa, że wycinacie tylko tutaj z małą ilością białego i musicie się trochę mę- musicie się zmęczyć włożeniem tego i sklejeniem. Sklejenie jest lepsze, bo mam na to sposób, ale ja robię takiego kwadrat, tak, taki kwadrat. Zaraz zobaczycie, co wkładam do środku, do środka. Na początku wycinam jakkolwiek, bo potem będę mogła jeszcze to bardziej zrobić ładnie. Wytnijcie teraz swojego gniotka, czy tam squishy. Napiszcie w komentarzu, jak mówicie na takie rzeczy satysfakcjonujące. Mm, sorry, że teraz zrobiłam cięcie, ale pewnie nawet tego nie zobaczyliście, ale telefon mi się nagrzał. Czekajcie. Nie aż tak bardzo. No dobra, jak już mówiłam, sklejajcie tutaj. Górne te, no, yy, górne yy, otwarcie zostawcie, bo tam będziemy wkładać nasze rzeczy do tego squisha, czy tam gniotka. Bardzo przepraszam dziewczynę, która już pisała z pięć komentarzy na ten temat, ale jakoś nie miałam czasu i bardzo chciałam przeprosić, jeśli to oglądasz, bo na pewno, no to bardzo Cię przepraszam, ale nie miałam tyle czasu, żeby zrobić właśnie ten film. Ale dzisiaj już jest u mnie piątek i mam czas, żeby zrobić. Ok, ja tu tnę więcej taśmy, bo tu się otworzyło. Jak widzicie coś takiego, to utnijcie jakiś kawałek taśmy, czy tam oderwijcie, nie wiem, co macie do taśmy. No to właśnie, żeby było tak. I teraz ja Was biorę, biorę telefon, którym to nagrywam i idę wam pokazać Wam, co ja mam do squishów. Ja mam coś takiego.
To jest bardzo miękkie. Możecie to kupić przez internet. To się nazywa Folifit. Na przykład. Ja jestem na innym kontynencie. O! To. Możecie to sobie wpisać w przeglądarce i tam wyskoczy wam takie. Na przykład takie ogromne. No i teraz musimy na przykład, nie wiem, trochę tego urwać. Ja na razie wezmę tyle. I teraz musicie poczekać, bo chcieliście zobaczyć, co mam tutaj. A ja muszę nastawić statyw. Um. Oj. Okej. Mamy. I potrzebujecie jeszcze jeden kawałek taśmy. Trochę wypełnienia. Jakie to macie? Nie interesuje mnie to, co macie za bardzo. Ale włóżcie to do środka. Ym, sorry, czasami jak mam powiadomienia, ale jak widzicie, że macie tyle, na przykład, to musicie jeszcze trochę dołożyć, bo jednak trochę tam brakuje. Zapraszam Was na zapowiedź do nowego filmu. Na tym kanale, to jest na shortsach. Do nowego filmu A. Część pierwsza. Kupuję dom w sekrecie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. No i teraz, jak widzicie, że Wam się tutaj tak stało, to trzeba tu dopchać i trochę odjąć. Jak jest tak, to na pewno nie zamykajcie, bo będziecie mieli brudną taśmę. A macie coś takiego, to to jest skończony. Tylko musicie jeszcze dołożyć taśmę. Ja teraz ucinam taśmę, więc czekajcie. I musicie dołożyć na niektórych miejscach, tak na jakichkolwiek, trochę taśmy, żeby było to bardziej zamknięte, żeby miało to przyjemniejszy dotyk.
No, tak jakby ja już skończyłam, tylko teraz trzeba trochę zrobić ładniejszy tego, ładniejszego tego squishy, gniotka. A tak! Jak pamiętacie, że musicie dodać tutaj taśmę, to macie dobrą pamięć. A ja teraz jeszcze trochę ucięłam taśmy. Wiem, że za dużo, ale przynajmniej będzie bardziej zamknięte. Jak macie jakieś igły przy sobie, to możecie takimi igłami właśnie zrobić takie dziurki, żeby bardziej był taki efekt do ściskania tego. I to jest efekt końcowy. Może to słyszycie? Ale przez te dziurki to ma taki odgłos. I napiszcie tutaj na dole, czy chcecie jeszcze jakiś film jutro z moją koleżanką, bo do mnie przyjdzie. Dzisiaj, w sumie, dzisiaj z moją koleżanką. Jak to nagrywam, to jutro, ale jak chcecie dzisiaj film z koleżanką, to na pewno napiszcie w komentarzu. A ja się będę z wami żegnać. Jeśli wam się film spodobał, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zalajkujcie film i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Squishy też mówi pa. Pa!